Dzień dobry, witam na konferencji prasowej po meczu Arki z Motorem Lublin. Wynik jeden do zera dla gospodarzy. Jest z nami trener gości, pan Mateusz Stolarski. Witam, trenerze.
Dzień dobry.
Proszę o kilka słów podsumowania dzisiejszego spotkania.
Będzie to krótkie podsumowanie. Wygrał dzisiaj zespół lepszy. Arka bardziej zasłużyła na zwycięstwo. Stworzyła więcej sytuacji bramkowych, które, które ostatecznie zamieniła jednokrotnie na bramkę. Nasza postawa nie była dzisiaj w tym meczu dobra, poza dwoma, dwoma dobrymi, dobrymi momentami to było za mało. Musimy odbić się w ostatnim meczu za tydzień przeciwko Jagiellonii, bo różnice punktowe są bardzo małe i ta tabela jest na tyle spłaszczona, że każdy, każdy punkt jest na wagę złota. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania, pan Mateusz?
Tak, dzień dobry trenerze, Mateusz Hawrot, Meczyki. Czym Arka najbardziej dzisiaj was zaskoczyła?
Właśnie nie zaskoczyła niczym, tylko po prostu była dobrze dysponowana i te rzeczy, które robi powtarzalnie, wykonywała je na dobrym, na dobrym poziomie. Czego, czego nam zabrakło, bo były nasze momenty, w których po prostu albo zawiódł transport piłki w pole karne, albo za mocne podanie za linię obrony, albo, albo niedokładność w wykonaniu stałego fragmentu gry. Natomiast u Arki dzisiaj to działało bardzo dobrze. Widać, że piłkarze Arki dzisiaj, dzisiaj też pod kątem swojej, swoich umiejętności piłkarskich bardzo, bardzo indywidualnie dawali tej drużynie i dlatego, dlatego to się przekładało na sytuację.
Dzień dobry, panie trenerze, Marek Ziemian, Żółto-Niebieski Pokój. Panie trenerze, po ostatnim meczu zadałem panu pytanie dotyczące porównania spotkania pucharowego z meczem inaugurującym ligę i chciałbym ponowić pytanie, czy podjąłby się pan trener porównania, co tak naprawdę różniło te mecze, jeżeli chodzi o założenia na mecz obu drużyn, rozwój tych drużyn na przestrzeni czasu i po prostu no, na przykład jakość piłkarską, która na przykład w przypadku Motoru ubyła w związku z kontuzjami piłkarzy czy zawieszeniami.
Nie możemy się zasłaniać urazami czy kontuzjami. Mam do dyspozycji kadrę i zawodnicy, którzy wchodzą, muszą, muszą po prostu pokazać, że zasługują na, na minuty, na swoją szansę. Więc tutaj nie szedłbym w tą stronę. Jeśli chodzi o mecze, po prostu spłycając jakby maksymalnie tą wypowiedź powiem, Arka dzisiaj grała u siebie, Motor, Motor na wyjeździe, a w pierwszym spotkaniu Motor grał u siebie, Arka na wyjeździe.
Okej, dziękuję bardzo. I jeszcze jedno pytanie. W przypadku niekorzystnych rezultatów dla Motoru, Motor może zimować w strefie spadkowej i czy mógłbym tutaj poprosić o jakiś komentarz ze strony pana trenera?
Mamy mecz, aby zapunktować i w tej strefie nie być.
Ja dziękuję.
Czy są jeszcze pytania z tyłu? Bardzo proszę o przekazanie mikrofonu.
Dzień dobry, panie trenerze, Jordan Tomczyk, Polska Piłka kropka P L. Panie trenerze, runda powoli się kończy, więc w ramach podsumowania chciałem zadać dwa pytania odnośnie Karola Czubaka, który no, miał przed przybyciem do Motoru ciężki okres w Belgii, gdzie no, nie wszystko ułożyło się po jego myśli. Myśli pan, że to właśnie jest jeden z tych zawodników, którzy potrafią mimo niepowodzeń wyciągać z nich takie trafne wnioski i przekładać to później na lepszą postawę w przyszłości, w kolejnych sezonach?
Karol jest bardzo dobrym napastnikiem, naturalnie potrafi strzelać bramki. Zastanawiam się, dlaczego taki typ piłkarza tak późno trafił do Ekstraklasy. Myślę, że Motor zyskał topowego napastnika i, i jeśli jeszcze lepiej wdroży się do, do klubowych realiów i, i założeń, on będzie strzelał jeszcze więcej.
No i on też jest w tym momencie najlepszym polskim strzelcem w Ekstraklasie. Bobczek trochę odjechał reszcie stawki, ale myśli pan, że też jego indywidualną ambicją jest to, żeby jak najwyżej w tej klasyfikacji skończyć sezon, a być może nawet na pierwszym miejscu?
Myślę, że to jest oczywiste, że napastnik myśli o tym, żeby, żeby zdobyć króla strzelców i strzelać bramki, więc na pewno tak. Natomiast proszę zauważyć jedną rzecz, że Karol Czubak, okej, w ostatnim meczu dopiero strzelał karnego, ale on nie jest wykonawcą rzutów karnych i ta wartość bramek jest zupełnie inna niż, niż napastnik. Oczywiście karny to nie bramka, trzeba ją wykorzystać, na to, trzeba go wykorzystać, natomiast yy, przepraszam, Karol, Karol jest osobą, która, yy, która dopiero tą jedenastkę pierwszą wykonała w ostatnim, w ostatnim spotkaniu yy, i, yy, i myślę, że jeżeli, jeżeli dostanie możliwość, to wie-, większej liczby strzałów z jedenastu metrów, to te bramki jeszcze się podniosą.
Dziękuję ślicznie.
Czy jeszcze ktoś ma pytanie? Jeśli nie, dziękuję trenerze.
Dziękuję bardzo.
W drugiej części konferencji prasowej jest z nami trener Arki Dawid Szwarga. Witam trenerze.
Dzień dobry.
Gratulacje, zakończenie roku zwycięstwem. To, o czym mówiliśmy na konferencji przedmeczowej, stało się faktem. Bardzo proszę o kilka słów podsumowujących to spotkanie.
Myślę, że pierwsza połowa to taki nasz najlepszy mecz w ogóle w tym sezonie e, ekstraklasowym i też ten mecz jest taką drogą, e, pokazem takiej drogi, jaką przebyła ta, ta drużyna względem naszego meczu w Lublinie, gdzie, gdzie przegraliśmy też jeden zero. Wynik był taki sam jak dzisiaj, ale, ale przegraliśmy w pełni zasłużenie, byliśmy zespołem gorszym, a dzisiaj znowu pół roku w Ekstraklasie doprowadziło do tego, że z takim zespołem jak Motor Lublin, który jest budowany od trzech i pół roku w bardzo konkretny sposób, i metodologia pracy e, trenerów, którzy pracowali w Motorze od trzech i pół roku, się nie zmienia i mogą konsekwentnie realizować i rozwijać drużynę, a, a my się dzisiaj im przeciwstawiliśmy i byliśmy po prostu zespołem lepszym i wygraliśmy mecz w pełni, w pełni zasłużenie. Myślę, że kluczowe oprócz umiejętności piłkarskich, które pokazaliśmy dzisiaj, było nastawienie i każdy kibic, każda osoba, która oglądała ten mecz, gołym okiem mogła zobaczyć, że nastawienie zawodników Arki jest na wyższym poziomie i to było widać w każdym pojedynku i, i, i to na pewno też nam pomogło dzisiaj odnieść zwycięstwo. Gratulacje dla zespołu. Dobra robota. W tym momencie, w którym byliśmy, to zwycięstwo było nam bardzo potrzebne. Gratulacje dla sztabu za, za całe pół roku, ale nie tylko za cały rok, bo, bo realizujemy dwa główne cele, odkąd pojawiliśmy się w Arce, czyli, czyli utrzymanie bycie nad kreską w momencie, kiedy kończy się rok i awans do Ekstraklasy. To były dwa nasze główne cele i oba, oba zostały zrealizowane. I, i naprawdę z, z jednego elementu jestem najbardziej dumny w Arce Gdynia, to jest praca sztabu szkoleniowego. To jest naprawdę wysoki poziom i, i cieszę się, że, że mogłem pracować i, i mogę pracować z takimi, z takimi fachowcami, jakich mam tutaj, tutaj w sztabie. Wesołych świąt dla wszystkich kibiców Arki, odpoczynku, e, spędzania czasu z rodziną, odpoczynku również od piłki i mam nadzieję, że widzimy się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, e, gdzie będziemy wygrywać też na wyjeździe. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Pan Mateusz?
Tak, dzień dobry trenerze, Mateusz Hawrot-Meczyki. Zacznę od Damiana Węglarza, który tydzień temu, wiadomo, jak miał mecz z Rakowem, dzisiaj czyste konto, dwie przynajmniej świetne interwencje i szczerze chciałem zapytać, czy przemknęła trenerowi przez głowę myśl, żeby jednak bramkarza wymienić? Czy od początku, już widząc te błędy z Rakowem Damiana, wiedział pan na sto procent, że on dostanie tę szansę, nie tyle na rehabilitację, co po prostu do kontynuowania gry w tym meczu z Motorem?
Nie, na sto procent nie, natomiast ważna była dla mnie obserwacja Damiana, jak on sam zareaguje na te błędy w tygodniu, w pierwszym dniu treningowym. Od razu przyszedł taki zmontowany, gotowy, skoncentrowany, z dobrym nastawieniem. Widać, że wykonał po prostu też pracę w domu nad tym, żeby ten mecz przepracować i, i przyjechać na mikrocykl w pełni gotowym i to zaważyło na tym, że, że zagrał dzisiaj.
Okej, druga rzecz, tydzień temu pytałem o Luisa Pere, Pereę, dzisiaj myślę to pytanie, okoliczności są dużo sympatyczniejsze niż ostatnio i właśnie chciałem zapytać, bo Perea widać było po wejściu na boisko, że on jest mega naładowany, wygrał gdzieś te pierwsze jeden, drugi, trzeci pojedynek ostro i właśnie na ile gdzieś u niego ten problem leżał w głowie, nie tyle w umiejętnościach piłkarskich, że on tę rywalizację przegrywał. No dzisiaj został bohaterem i widać było, że też kamień z serca mu na pewno zleciał.
Super moment dla niego, taka nagroda dla niego za pracę, za konsekwencje, bo, bo na pewno nie było mu łatwo, zmienił kraj pierwszy, wiadomo, grał w Grecji, no ale to jest inna, inna w ogóle, inny w ogóle kraj, mała różnica między Hiszpanią mimo wszystko względem Polski, więc duża zmiana dla niego, nowe środowisko, nowe otoczenie, nowa szatnia, nowe zadania. Więc na pewno to był dla niego trudny moment, ale dzięki temu, że pracował konsekwentnie i dobrze pracował w tygodniu, dostał dzisiaj minuty i, i, i strzelił bramkę. Kluczowe dla nas jest to, żeby zmiennicy podnosili intensywność, zarówno w takich pojedynkach, jak i w takim intensywności myślenia też. No i Luis to zrobił. Wszedł na boisko i na pewno miał wpływ nie tylko i wyłącznie na tą bramkę, ale również na to, że, że ten środek pola był przez niego kontrolowany.
I ostatnie pytanie. Tydzień temu na konferencji po meczu z Rakowem odnotowałem trenera takie słowa: w styczniu mogą być różni zawodnicy, może być różny trener. I teraz myślę, jest miejsce, żeby zapytać, czy zostaje pan na stanowisku trenera Arki na rundę wiosenną. Dziękuję.
Zobaczymy. To oczywiście jest decyzja nasza wspólna i, i tutaj po prostu musimy rozumieć, że mm, jeżeli chcemy zrobić postęp, to, to nie ma innego sposobu na to, żeby inwestować.
Marek Ziemian, Żółto-Niebieski Pokój. Panie trenerze, gratuluję wygranej. Chciałem jeszcze poprosić o krótkie podsumowanie swojej pracy po roku. Rok temu się spotykaliśmy właśnie też z Mateuszem czy z Pawłem Marszałkowskim i rozmawialiśmy w dłuższej formie. Czy mógłbym poprosić o jakiś krótki komentarz, jaką pracę udało się przez ten rok wykonać, pierwsze jakieś podsumowania pracy w Gdyni po roku.
Najważniejsze są punkty oczywiście i realizacja takich celów strategicznych, ale ja jestem bardzo zadowolony również z tego, ile zmieniliśmy w Arce, jeżeli chodzi o takie procedury i funkcjonowanie każdego dnia, zarówno od strony fizjoterapeutów, diagnostyki, rehabilitacji i, i tego, jak się opiekujemy zawodnikiem kontuzjowanym i, i jak szybko zawodnik kontuzjowany wraca do zdrowia. To jest rzecz, którą tutaj bardzo usprawniliśmy. Kolejnym elementem, którego się bardzo cieszę, to jest taka indywidualizacja zajęć, którą, którą wprowadziliśmy i, i widać moim zdaniem efekty tej indywidualizacji w postaci zawodników, którzy po prostu idą do, idą do góry w takich indywidualnych działaniach. Myślę, że przykładem takiego zawodnika jest choćby Dawid Kocyła, do momentu, kiedy nie wypadł przez kontuzję, jaki progres zrobił będąc w Arce. I tutaj duże gratulacje i duża robota Rafała Figla, bo, bo to on w głównej mierze za to odpowiada i naprawdę Pracuje dużo i mądrze, więc cieszę się z takich rzeczy, których kibice nie widzą. Kibice patrzą oczywiście na mecz, na punkty, na zwycięstwa, porażki, ale ja wiem, ile pracy tutaj włożyliśmy, żeby taka codzienność funkcjonowania była na wyższym poziomie niż wcześniej i, i to wiem, wierzę też w to, że to, cię, to zaprowadzi drużynę do tego, żeby, żeby regularnie wygrywać, nie? Nie tylko i wyłącznie boisko i umiejętności piłkarskie, ale również to, co się dzieje wokół drużyny przed i po treningu i tutaj zrobiliśmy ogromny, ogromny postęp. Natomiast jeżeli chodzi o, o realizację tych głównych celów, to tak jak powiedziałem na, na początku konferencji, no, dwa główne cele zrealizowane, więc oceniam ten rok jako dobry.
Jeszcze pytanie, tak zostając przy tych takich przyszłościowych kwestiach, jakie obszary powinny zostać usprawnione w następnym roku w Arce Gdynia? Co tak naprawdę na dzisiaj może być wyzwaniem na przyszłość?
Każdy obszar, no wyobraźcie sobie, że rywalizujemy na tą chwilę, patrząc przez pryzmat tabeli, um, z Legią Warszawa. Um, Taka jest, taka sytuacja w tabeli w tej chwili, no to jeżeli chcemy realnie rywalizować z tym zespołem o miejsce w tabeli, no to jest wszystko jest do poprawy.
I wracając do samego spotkania, wspomniał pan trener o wyższej aktywności, powiedzmy wyższym zaangażowaniu piłkarzy. Z czego ono mogło wynikać, że no weszło na tak wysoki poziom? I jeszcze jedno pytanie, tak już kończąc, o João Oliveirę. Zobaczyliśmy go pierwszy raz od dłuższego czasu. Z czego wynikało tak naprawdę jego zniknięcie i teraz pojawienie się? Dziękuję bardzo.
Kontuzja. Długo nie grał, długo nie trenował przez pryzmat kontuzji, mięsień czworogłowy uszkodzony, to jest sprinter, szybkościowiec. Te kontuzje mięśniowe zawsze takiego zawodnika są trudniejsze do zaleczenia, natomiast no, cieszę się, że João dostał te minuty nawet w końcówce i wrócił już do pełni zdrowia. Jeżeli chodzi o nastawienie zawodników i naszą grę, to jest coś, z czym się borykaliśmy całą rundę, czyli brak powtarzalności. Dobry zawodnik, dobry piłkarz, dobry trener, dobry redaktor jest powtarzalny i, i to jest coś, nad czym musimy pracować w drugiej rundzie, żeby, żeby zagrać trzy cztery mecze z rzędu, a nie w kratkę, tak jak w tej rundzie.
Dzień dobry, panie trenerze, Jordan Tomczyk, Polska Piłka kropka P L. Punkty się zgadzają, jesteście nad kreską oczywiście, natomiast patrząc na bilans bramkowy, minus siedemnaście, piętnaście bramek tylko strzelonych i wiemy, że to już się nie zmieni, najgorsza ofensywa, w, jeśli chodzi o Ekstraklasę. To jest właśnie tutaj, tak jak kolega właśnie pytał o te obszary, to jest jeden z tych głównych, nad którymi musicie popracować, no bo wiadomo, są drużyny, które dużo tych bramek tracą, ale i dużo strzelają, na przykład Lechia Gdańsk tutaj już po sąsiedzku patrząc, no właśnie, czy to jest właśnie ten jeden z głównych obszarów, które no, trzeba usprawnić po prostu.
Tak jak powiedziałem, każdy obszar trzeba usprawnić, bo na końcu finalnie liczy, liczą się punkty, a nie bramki. Granie na zero z tyłu to jest średnio dwa i pół punkta na mecz statystycznie. I jeżeli chce się robić wyniki, wygrywać trofea albo zrealizować cele, to wygrywa się to defensywą.
Jeżeli chcemy usprawnić ofensywę, to musimy rozwijać zawodników, pracować nad naszym modelem, cały czas mocno pracować nad naszymi, nad naszymi rozwiązaniami w ataku, które myślę, że w dzisiejszym meczu były widoczne, bo daliśmy siedemnaście strzałów i byliśmy naprawdę groźni. A jeżeli chcemy to jeszcze mocniej poprawić, to musimy też po prostu zapłacić, jakoś kosztuje.
Filip Bujakowski, Mistrzowie Polski. Dzień dobry i gratulacje. Spytam jeszcze o to, co was tak naprawdę najbardziej powstrzymywało przed zdobyciem wcześniej goli w dzisiejszym meczu. Czy wasza własna nieskuteczność, nie wiem, świetne interwencje bramkarza, których sporo było, czy może decyzje sędziów, szczególnie te z końcówki pierwszej połowy?
Myślę, że każda z tych, z tych elementów nas powstrzymywała, bo naprawdę nie jestem w stanie zrozumieć meczu Raków, Arka Raków i, i, i dwóch zawodników skacze z Węglarzem, nie ma faulu dzisiaj, Marcjanik skacze z bramkarzem. Przypominam, że nie ma przepisu o ochronie bramkarza w polu pięciu metrów i, i to jest uznawane jako faul, gdzie nawet bramkarz się nie kłóci o ten faul na początku, bo wie, że po prostu popełnił błąd. Dopiero w późniejszym okresie oczywiście aktorsko um, kłóci się o błędną decyzję. Karny dla mnie również ewidentny, no nie jest to nie jest to ręka przy ciele, nie ma czegoś takiego, że brak, nie, nie poszerza obrysu ciała. No my też dostawaliśmy ręce w tym sezonie. Nie wiem, czy jesteśmy, tak mi się wydaje, jedynym zespołem w Ekstraklasie, który nie dostał karnego w całej rundzie i jak się popatrzy na ilość błędów sędziowskich na naszą niekorzyść, też w meczach domowych, ale nie tylko, no to jest to niepokojące, że, że Beniaminek tak łatwo, kontrowersyjne sytuacje są, są oceniane na niekorzyść Beniaminka. No i nasza nieskuteczność na pewno też, taki więcej trochę spokoju pod bramką, trochę nam tego brakowało, tak jak rozegraliśmy taką super akcję w pierwszej połowie, gdzie właśnie jeszcze Jakubu zagrał prostopadle do Kerka, zachował spokój, to tego nam trochę brakowało, żeby jeszcze w tej trzeciej tercji znaleźć wolnego gracza, znaleźć wolnego zawodnika, a nie od razu na przykład oddawać strzał czy dośrodkowanie, wtedy byśmy pewnie jeszcze o dwie, trzy sytuacje więcej stworzyli.
Zapytam jeszcze o Jakubczyka, bo on w trakcie jednego z okienek zmian dostał jakąś karteczkę. Czy pan jest w stanie zdradzić nam, co tam było napisane, co to były za uwagi?
To już była sytuacja, gdzie było dużo faz przejściowych w obie strony, więc dostał po prostu informację o zarządzaniu fazami przejściowymi, żeby się po prostu nie zabierał do każdej kontry, tylko żeby był gotowy na to, co się stanie, jak stracimy piłkę i żeby miał odpowiednią pozycję. I drugi, druga uwaga dotyczyła stałych fragmentów gry.
Dziękuję. I jeszcze kończąc jego temat, on dzisiaj no, trochę w swoim stylu, trochę prowokacyjny, bardzo odważny, ale czy czasami z tą odwagą i prowokacyjnością nie, prze, nie przesadzał nawet, bo mam wrażenie, że to momentami więcej ryzyka rodziło niż korzyści dla was.
Nie, no tak, my Polacy za dużo odwagi, za dużo bezczelności. No nie, właśnie nie, za mało, za więcej odwagi, więcej bezczelności.
Andrzej Ciecierski, Telewizja Polska. Panie trenerze, punkty, można by powiedzieć, jesteśmy szczęśliwi. Dzisiejsze zwycięstwo, jesteśmy szczęśliwi, bo i święta będą inne i te, że tak powiem, specjały będą inaczej smakowały. Ale ja się chciałem zapytać już troszkę wbiegając w przeszłość. Tutaj koledzy niektóre te pytania w jakiejś części zadawali, ale zacznę od takiego. Przed wami okres i przerwy, i przygotowania, ale też okres ewentualnych zmian zawodników. Czy prawdą jest, że Nikit-, Wikitowicz odchodzi z Arki? Bo ptaszki w Lublinie ćwierkają, że, że będzie od pierwszego stycznia w Lublinie. Czy pan to może potwierdzić, czy zaprzeczyć?
Nic mi na ten temat nie wiadomo. Myślę, że nie ma już meczu, więc kolejną konferencję prasową można zorganizować z dyrektorem.
To, to mamy z głowy. I teraz, panie trenerze, tutaj koledzy mówili, przychodząc do Arki, nie ukrywam, że w większości osoby, które pana do tej pory znały, mówiły, Arka będzie miała taki stempel drużyny dobrze grającej w, w defensywie, no bo to jest specjalność trenera Szwargi. No z tą defensywą nie jest chyba najlepiej, jeśli jesteśmy trzecią drużyną od końca, mają trzydzieści cztery stracone bramki. Jeśli chodzi o ofensywę, to lepiej, że tak powiem, tego tematu nie ruszać, bo już pan tutaj trochę na ten temat powiedział. To w takim razie, zaczynając te przygotowania, jaki stempel trener Szwarga chciał wy, wy, z, jakby na nowo, z nowym rokiem postawić w tej drużynie?
<clears throat> Nie działa defensywa i ofensywa, no to trzeba trenera zmienić. Natomiast jeżeli chodzi o, o stempel, ja uważam, że to jest po prostu połączone, tak jak dzisiaj na przykład, nie? Jeżeli gramy dobrze w obronie, w pressingu, to też lepiej wyglądamy w ataku, bo przeciwnik nie wchodzi na naszą połowę, jest na swojej połowie, odbieramy piłki wysoko, nie musimy się bronić nisko, więc, więc mamy dużo momentów pod bramką rywala i to jest, uważam, połączone. I jeżeli funkcjonujemy dobrze w defensywie, to, to też lepiej wyglądamy w ataku i na odwrót. Jeżeli funkcjonujemy dobrze w ataku, wchodzimy na połowę rywala, transportujemy piłki w pole karne, to potem możemy przejść do pressingu, bo jesteśmy blisko bramki przeciwnika, więc po prostu musimy być bardziej powtarzalni jako drużyna w każdej fazie gry, a te momenty i te mecze, gdzie przegrywaliśmy wysoko, to, to właśnie to było naszym problemem, że, że po prostu niektóre, niektóre elementy nie, nie funkcjonowały i te słabe elementy na przykład w obronie również wpływały na inną, inną fazę gry. Piłka nożna to jest, to jest mimo wszystko gra, tak po, połączenie wszystkich faz i umiejętność działania we wszystkiej fazie, to jest najważniejsze w piłce nożnej i nad tym musimy cały czas pracować i wierzę w to, że, że ten zespół w tym elemencie pójdzie do przodu.
I też wybiegając już w przyszłość, bez nazwisk oczywiście, czy są zawodnicy, z którymi pan już się dogadał, jeśli chodzi o przyjście do Arki i wzmocnienie, i czy są zawodnicy, których pan we własnym, że tak powiem, ocenie wytypował, że dostaną wolne, rę- wolną rękę, aby z Arki odejść, no bo wiadomo, że, że nie możemy tutaj mieć trzydziestu pięciu czy czterdziestu zawodników.
Tak, ja już rozmawiałem z czteroma zawodnikami, którzy są, którzy mają wolną rękę w poszukiwaniu klubu, a jeżeli chodzi o zawodników przychodzących, no to tutaj to te tematy prowadzi dyrektor Nikitowicz i myślę, że on może na ten temat odpowiedzieć.
No i tak na koniec, świątecznie, bo już tak jak mówię, no święta mamy, mamy wesołe. Trener Szwarga spędza święta tradycyjnie na Śląsku i czy ma już kupiony bilet na jakiś bal sylwestrowy?
Tak, zostaje jeszcze trzy cztery dni w Gdyni, żeby pozamykać wszystkie sprawy związane z tą, z tą rundą, podsumować tą rundę i, i, i wyciągnąć wnioski oczywiście dla, dla klubu, żeby, żeby te wnioski nie były tylko i wyłącznie dla mnie, a dla całego, dla całej drużyny. I tak, wracam na Śląsk, cieszę się bardzo, nie było mnie na Śląsku od kwietnia, yy, czyli prawie osiem miesięcy, więc cieszę się, że będę mógł zobaczyć bliskich. Bez planów.
Dzień dobry trenerze, Tymek Kobiela, Radio Gdańsk, tutaj jestem. Ja jeszcze dokończę może to pytanie Mateusza, bo on chyba z taką intencją pozamykania niektórych drzwi, a pan te drzwi dotyczące swojej przyszłości, mam wrażenie, otwiera. I wiadomo, że klub może zmienić każdego trenera w każdej chwili, natomiast czy pan swoją wypowiedzią chce powiedzieć, jeżeli nie będzie inwestycji, no to ja nie będę chciał być dalej tutaj trenerem?
To są rozmowy, które musimy prowadzić wewnątrz, wewnątrz w naszym zamkniętym gronie, na pewno nie na konferencji prasowej po zwycięskim meczu z Motorem, który zapewnił nam dzisiaj dużo radości, nie tylko nam, ale również kibicom, a trudne sprawy czy rozmowy zostawmy na, na za zamkniętymi drzwiami.
Czy jeszcze jakieś pytanie? Pan Jacek? Pan Tymek się zamyślił, więc myślałem, że kontynuacja będzie jakaś.
Tak, myślałem. No to może ja dopytam albo te, te myśli, bo jak trener powiedział A, to, to może powie też B. Czy trener oczekuje, że Arka odrzuci tę strategię, że nie wydajemy pieniążków na, na transfery i czy to ta inwestycja do tego ma się sprowadzać?
Ja też nie jestem idiotą, no bo każdy klub ma swoją jakby tożsamość i, i możliwości, natomiast no jeżeli nasz główny rywal w walce o utrzymanie otrzymuje dziewiętnaście milionów złotych z Urzędu Miasta, to jeżeli my myślimy, że utrzymamy się tylko i wyłącznie w lidze em, pracą sztabu, no to tak to nie wygląda. W piłce najważniejsi są piłkarze. Boisko należy do piłkarzy, nie do trenerów. To nie trener wpływa na to, że dzisiaj zawodnicy tak grali, a nie inaczej. Wiadomo, że wszyscy oceniają potem trenera i, i uderzają w trenera, albo też laury spływają często na trenerów, ale piłka nożna i boisko należy do piłkarzy.
I taki temat, który popularny jest od pewnego czasu w polskiej piłce, czyli klauzula odejścia odstępnego trenera. Czy trener albo Arka zadbaliście, żeby taka klauzula określona konkretną kwotą znajduje się w kontrakcie trenera? Jak można, to ile?
Nie, nie, żadnej klauzuli nie ma.
Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, jest to nasza ostatnia ligowa konferencja, więc życzę także wszystkim wesołych, spokojnych świąt i dziękuję za współpracę w tym dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
Ja również dziękuję wam za współpracę, bo to było również dobry poziom i, i, i zawsze mogłem liczyć na wasze merytoryczne pytania, czasami uszczypliwe tylko, tam patrzę do tyłu zwłaszcza, ale dziękuję wam bardzo za, za, za ten rok i, i, i tak jak tutaj Tomek powiedział, wesołych świąt dla wszystkich arkowców.
Dziękujemy.